Chciałem Wam pokazać jazdę w balansie. Stajemy sobie tak jak zawsze na wprost jazdy. Staramy się przejść maksymalnie prosto, na ile nam to pomaga. Ręce wzdłuż bioder, mniej więcej jak są tutaj te klipsy. Ręce, kciuk kładziemy sobie na ciągi, nie wkładamy gdzieś tam pod palce, pod koła, żeby tutaj nam się nie wkręciło. Przechodzimy do balansu. Sekundę, dwie utrzymujemy i delikatnym ruchem do przodu, wracając rękami po ciągach. Zwróćcie uwagę na moje ręce. Hop, wracam. I znowu do przodu. I cały czas robię ręcami do przodu, a ręce za każdym razem wracają. Nigdy nie puszczam ciągów. Cały czas trzymam ręce na ciągach. Nie robię tak, że puszczam ciągi, tylko cały czas mam kontrolę nad ciągami. To jest jazda do przodu i tak samo jedziemy do tyłu. Ręce mam teraz troszkę niżej niż w pozycji do przodu i robię ruch do tyłu. I znowu. Cały czas ręce mam na ciągach, nie puszczam. Cały czas mam kontrolę. I znowu do tyłu. Krótkie ruchy, nie muszą być te nie wiadomo jakie długie ruchy. Kawałek po kawałeczku spokojnie sobie możemy jeździć. Pokazuję Wam to w warunkach domowych, w warunkach na dworzu, ale spokojnie można sobie to zrobić gdzieś na korytarzu. Też można sobie to ćwiczenie wykonać. Jeszcze będzie nam łatwiej, bo jest równa powierzchnia, tu jest troszkę nierówny teren. W następnym filmiku chciałem Wam pokazać zawracanie w miejscu w prawą i w lewą stronę. Ręce trzymamy tak jak zawsze na wysokości tutaj bioder, kciuki na zewnątrz. Wózeczek podnosimy do balansu i delikatnie sobie robimy obrót w jedną stronę. Zatrzymujemy i zawracamy w drugą stronę. Pamiętamy, żeby ręce trzymać mocno, ciągi, żeby nie uciekały nam. W tą stronę, którą będziemy skręcać, jeszcze raz Wam tutaj pokażę dokładnie. Jak chcę skręcić w lewą stronę, to prawa ręka praktycznie wykonuje całą robotę. Skręcam sobie. Lewa ręka nie za wiele nic robi. Z kolei w drugą stronę lewa ręka wykonuje pracę, a prawa ręka tak naprawdę trzyma tylko ciąg. A lewą ręką zakręca. Dziękuję.